Seba, czyli czytaj Alloc.
Siemanko.
Siemanko. Dobra, to tyle by było. No, zaczynamy robić. Alloc, nie wiesz, co robić?
Boże, ja tu... No jakoś mi nie powiedzieliście.
No to jest dziwne, no co kogoś nie zagościmy, albo Bohuna, albo Alloca. Nie wiedzą, co robić, kur... Mało maszyn mają, zobacz.
No ciekawa rzecz, nie?
Nie wiedzą, co robić.
No, to wiesz.
<laughs>
Dobra, czekaj, ja tak naprawdę nie wiem, co wyście na tym live zrobili i nie wiem, co ja teraz mam robić.
Alloc. Bierz, proszę ja ciebie, pierwsze co. Weźmiesz siewnik. Chodź.
A gdzie jest siewnik? A jakiś traktor dostanę z tego siewnika?
No, konia dostaniesz.
<laughs> Konia.
Czekaj, czy wyście kiszonki tak naprawdę robili tylko do biogazowni?
Halo, gdzie jesteście? No.
No weź sobie, czego, nie tego, chodź Alloc, chodź. Nie bój nic. Weź tutaj na przykład sobie tego Steyra przy siebie.
Którego Steyra?
No wiesz, gdzie jestem, nie widzisz już. No tep się z...
No, ten Steyr?
Nie, słuchaj, weź obojętnie, no jesteś, dobra, no fajnie. Jedź tam. O, sorry. Mi się odbiło. Jedź tam do przodu i na pewno jakieś siewniki ogarniesz sobie.
Tak, gdzieś znajdę przy boku, nie? Na polu.
No to na pewno, dobra, a ja za ten czas przyspieszę czas i będę ogarniał belki.
Rozumiem, że u was pełen realizm, można sobie jeździć po polach pozasianych nawet.
Po polach nie, teoretycznie.
Po polach nie. Po polach
No teoretycznie, ale w praktyce to już coś innego, dobra.
Alloc, no
No to
A co mam siać?
spoko. A wybierz sobie.
kukurydzę.
<laughs>
Tam była kukurydza siana na tym, przy tym.
No to kukurydzę, no kukurydzę weź. Jak już musisz, to kukurydzę.
Kukurydza, ja...
Bo wy jesteście tam na...
O ludzie. Czekaj, to ja muszę trochę przyspieszyć czas, żeby...
Ale mój siewnik nie przyjmuje kukurydzy, co wy na to?
Ale to tam ten, jeden się, już był siewnik podpięty pod tego, pod siewnik do siewnik do kukurydzy był podpięty pod traktor, tak.
No właśnie. To co ty robisz?
Dobra, ja mam jakiś bez traktora, no już trudno.
Co ty, Alloc, robisz?
<laughs>
Co ty, Alloc, robisz?
Gdzie mam siać?
No na polu!
Na którym? Może być, nie wiem, dwójka?
No, <laughs> no najlepiej tam, gdzie jest, nie wiem, no z 30.
<laughs> No dobra.
Czekaj, bo tutaj jest ten... A gdzie jest ten siewnik do tego, do...
Czekaj. Nie wiem, co robić w sumie.
Gdzie jest siewnik do kukurydzy?
No ja o nim jadę.
A, no to jedziesz nim sobie i tam sobie tego. Bo tam jest do pewnego...
Ja widzę tutaj szefostwo tu nie ogarnia.
Chodź tutaj, Alloc.
Gdzie?
Alloc, chodź tutaj do mnie, jestem z tyłu.
Ale...
Czemu żeś sobie wziął Steyra, który ma...
Bo
Kuźwa, ma tutaj New Hollanda, ma tu New Hollanda.
Cytrus mi kazał.
A Cytrusa to ty się nie słuchaj, on ci będzie dawał najsłabsze maszyny, jakie tylko się da.
To w sumie racja, no. Dobra.
<laughs> Ty chamie.
Dawaj Holanda.
Masz tu New Hollanda, a ty kuźwa pociskasz sztejrem.
A dobrze se radził.
To co?
Ja sobie jeszcze kanapkę zjem, dokończę.
Dobra, weź to rozłóż sobie piknie elegancko i jak widzisz, czego żeś przyspieszył i wzrost dał, kuźwa.
Nie dałem wzrostu, tylko przyspieszyłem ziombel.
No wzrost też był, to też się patrzy.
No ale ja nie przyspieszałem nic.
I tutaj odtąd tutaj zaczynaj zresztą, chodź tu, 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 tu i widzisz, gdzie jest, dokąd jest zasiane, od gdzie jest niezasiane i w prawo wszystko musisz zasiać.
No dlatego chcę, żeby było bardziej jasno.
Kukurydzą.
<laughs> No przyspieszyłem.
Dobra. Już sobie poradzę.
Składaj i lecisz.
No allo, otrząśnij się. <laughs>
Ła.
Nie no, ja tu się czuję się tutaj zagubiony.
Ale to nie bój się, bo
W tej chwili.
wujek Bohun też był zagubiony. Dopóki mu nie powiedziałeś tak na, wiesz, tak prosto.
No i ja mu się biednemu nie dziwię, no.
No prosto jedno zadanie, co masz robić, to ogarniał, zaczął ogarniać.
Ej, to jest serwer dedykowany, a takie lagi?
Znaczy, możesz mieć pingi po prostu.
A tak.
Tak.
Ha, bo wygasa za niedługo.
Nie wiem. Póki co to moja prędkość traktora to wynosi od 20 do 100.
Czekaj, 200?
No to tak czasami jest, tak przyspiesza i zwa, to jest już,
Ty
To różnie.
tak jest.
masz aż tutaj 255 ton, widzę, uzbieraliście sieczki.
No stary ziombel.
No, to dzięki mnie, nie?
O, tak, tak.
Nie, to było dzięki 4-godzinnemu live'a. Zapraszamy naszego hitboxa, Cytrus Światek 6 Hitbox oraz do naszego sklepu.
A, nie ma co tam szukać.
Nie, oraz do naszego sklepu Kapsel. Nie zapraszamy do BHZ Alloc. Nie zapraszamy tam, bo olbrzymim łukiem mijać ten kanał.
<laughs> No, no, wiadomo.
I żeby nie było, nie, żeby nie było, bo te mity, tak, nie wiem, no w sieci jakieś mity normalnie poszły, mity, nie wiem o co chodzi, że niby my pisaliśmy do
Ale...
<laughs>
Alloca, <laughs> że mamy nagrać odcinek, tak? Chciałbym to tak na szybko sprostować.
Jakie mity, synek! To jest wszystko prawda.
Jest to absolutnie nieprawdy fakt niepotwierdzony, albowiem to Alloc przez przeglądarkę nie wiem jaką, ale przez serwis Onet napisał na nasz e-mail biznesowy, czy byśmy nie chcieli z nim, czy nie, czy byśmy nie raczyli z nim
Ja mam maila na Interii, synek. O kurde, no patrzcie go.
<laughs>
<laughs> nagrać coś.
Biznesmen się odezwał.
Dobra, ja tutaj, kurde, tak naprawdę mówiąc, czego żeście trochę nie wzięli tej kiszonki tam? Dobra, teraz będziemy, ja tą
Stary kiszonkę, ogarnij biogazownię, ogarnij to, żeśmy już zrobili siano, już prawie możemy mieć gotowe.
Dobra, dobra, ale nie. Chodzi mi o to po prostu, że mogliście trochę przywieźć tam koło krów do
Au!
No moglibyśmy, ale no co zrobisz?
tego silosa. Teraz to, co zbierzemy teraz, to co urośnie, to co tam jeszcze Alloc dokończy nam siać, to zawieziemy po prostu tam.
O luzie. Ale...
Ja tutaj to już przyłożyłem do fermentacji, więc tutaj to, co jest w biogazowni, się fermentuje już.
Okej.
A teraz to, co my skosimy, to po prostu zawieziemy tam do nas na tego, do krówek.
Ale Alloc, robisz coś?
Do zbiorników.
No tak, tak, oczywiście, że robię, no przecież ja bym nie robił, no synek.
Cały czas się odpowiada.
Cały czas, no. A pff.
All the time.
Jak żeby inaczej.
To tak to płaci mi ktoś? <laughs>
Ty, bo przypomnijmy, o nie.
<laughs>
Drugą legendę chciałbym drugi mit <laughs> wyprostować.
Ten, kurde, jak taki stary dziadek, wiesz, legendy, mity opowiada, nie?
Pogromca mitów.
Pogromca mitów, no.
<laughs> O ludu.
Ty powinieneś mieć na imię Abraham albo Winnetou.
Rudym czy wąsatym?
<laughs>
O ludzie. Cześć Światek.
Cześć.
Dawno żeście się nie wzięli, nie?
Ja idę kupić tego, paszowóz i lecę go odebrać.
No dobra, to leć. Czekaj, bo ten siewnik tak naprawdę tutaj jest nam niepotrzebny, nie? Koło krówków. On sobie tylko stoi po to, żeby stać, tak naprawdę.
Dobra, czekaj, bierę. O, ale mam takie też zagadki dla Alloka. <clears throat> Na umysł.
O, no nie mogę się doczekać.
Na umysł. Na umysł.
To co będą słabe.
Powiedz mi, jeśli jedno jajko gotuje się 3 minuty, to ile minut będą się gotować dwa jajka?
<laughs> No 3 minuty, no a ile mam się gotować? <laughs> No chyba, że będziesz gotował dwa osobno, nie?
O, szalony.
No to.
Stary, a powiedz mi, ile ten... Czekaj, żeby teraz nie... Aha, powiedz mi, ile ten Mojżesz zabrał tych zwierząt na arkę.
Jaki Mojżesz?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Dobra, zaliczone. <laughs> Ale nie wiem, czekaj, jeszcze coś... Czekaj.
Ale nie pamięta swoich <laughs> tych.
No.
Nie wiem.
No cytrus nie zdałeś się.
Aha, dobra, nie, cio. Czekaj, tak będzie? To właśnie. Powiedz mi, ale bo wiesz, miałem sporo matematyczek, nie?
Mhm.
Sporo miałem matematyki i wiesz, i w podstawówce, i w gimnazjum, i w szkole średniej. I żadna, no po prostu żadna kobieta nie umiała mi to dobrze wytłumaczyć.
Mhm.
Czy 7 plus 5 jest 13, czy równa się 13?
Moment, 7 plus 5 jest 12.
<laughs> O kurczę, ty jakiegoś, czy mamy normalnie tego?
<laughs>
Nie wiem kogo.
A z matmy akurat byłem dobry. <laughs>
Jakiś uczony nas stary odwiedził tej.
A no człowieku. Zaraz was tutaj podliczę. <laughs> Nie no, byłem na matfizie, także wiesz.
Ty, a ja nie zauważyłem, że ja przez tę część odcinka nie grałem na dźwiękach z gry. <laughs>
Też tak mam.
Tak jak ja to zrobiłem.
Czekaj, jeszcze muszę trochę przy ten.
Dobra, a gdzieś ty tutaj w ogóle zajechał sobie?
Do krów, nie?
Do dołu. No to chyba nie tutaj.
Do krów jadę. No a gdzie?
<laughs> Nie wiem, gdzieś ty tutaj zajechał.
No w dół. Znaczy...
No ale nie tutaj, gdzie teraz byłeś przed chwilą, o.
No bo, no mówię ci, że to był kontrolowany postój, żebym sobie podgłośnił grę.
Rozumiem, dobra. Bo tego pola tutaj, tego największego nie ogarnęliście nawet, nie?
Kiedy? To tylko 4 godziny live'a, człowieku. Tyle, co myśmy zrobili już.
Tylko, chłopie, a 4 godziny to ja je łączyłem.
O, luj. Najwyżej się dobrze bawili, a nie.
<laughs> Nie,
Zresztą przez godzinę robiłem sam, bo temu GZ-owi wywaliło Korki na całej ulicy. Nie miał prądu przez dobre 40 minut. Czekaj, to ja biorę ze Steyra jeszcze jednego kupię i żeby tam, wiesz co chodzi.
No, wiem. Dobra, czekaj, bo ja tutaj tak naprawdę... Czekaj, to pole mamy i z niego za bardzo nie korzystamy.
Alloc.
Co jest już niedobre.
Alloc.
Co tam?
A, dobra, jest jeszcze. <laughs> Myślałem, że rzucił to wszystko.
Jeszcze dwie.
Pieniędzy ile macie?
A mało.
A mało, no.
Przydałoby mi się takie ładne, skromne hasełko.
<laughs> A, bo ty nie masz.
Po co ci?
No co to?
A na co to komu?
<laughs> No właśnie.
Alloc, Alloc, słuchaj, 2,5 miliona nie wiedziałeś?
2,5 miliona?
No.
Co to jest?
Tyle to ja mam subów, ej. <laughs>
<laughs> Wardęga to przy mnie pikuś, tak?
<laughs>
Wardęga się ode mnie uczył.
Wardęga to nawet mnie nie stał. <laughs>
<laughs>
O lol.
Tak. Oj, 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 oj.
Alloku, powiedz mi, czy... Aha, dobra.
Cytrus, ty jesteś moim fanem, nie?
Idolem chciałeś powiedzieć.
Panem.
Nie, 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 fanem.
<laughs>
Co tam, Światek, chciałeś?
Już nic, bo chciałem się spytać, czy <clears throat> skończył tutaj kultywować i widzę, że skończył, więc go zabiorę. Ustawię go tam jeszcze trochę dalej, bo tam na pewno nie zrobił. I będzie trzeba dokupić też kilka tych siewników do kukurydzy właśnie, żeby pracować na kilku, bo jeden tak naprawdę to no.
Tak, tak, ja dokupię, spokojnie.
Tak. A dasz nam tyle trochę tego, ten, skoro masz tyle?
Tak, tak, oczywiście, no, bierzcie, ile chcecie.
<laughs> Spoko. Nie, poczekaj, ile cytrus by kosztowały te?
Czym chata bogata.
Ja jadę przejawa teraz moi koledzy nowym Steyrem.
Co ukradnie tata.
<clears throat> Kosztuje siewniki i siewnik ten nasz kosztuje 100 tysięcy. A 100 tysięcy?
Nie, ale powiem ci tak, Alloc, że jak nagrywaliście z wujkiem Bohunem, to tak, że tak powiem, powiem tak, są filmy dynamiczne i są takie monotonne, nie?
No, nie mogę się doczekać. No. No mów. Mhm.
To powiem ci, że mniej więcej się, że tak powiem, no, równoważyliście.
Wasz należał do tych pierwszych.
Czyli?
No z racji tego, że... Chociaż nie, no czekaj, jak coś jest na minusie, to się równoważy? Nie. Sorry, mój błąd.
<laughs>
Jednym słowem, kompletna lipa ciapa, nic pozytywnego.
Boże. <laughs>
<laughs> Wujek zanudza, <laughs> ten zanudza.
Nie dopuszczajcie go do bycia negocjatorem nigdy w życiu.
Stary, ja mam
Czekaj.
Ej, pod twoją wodzą terroryści zabili zakładników, nie?
wygadane, gdy... Chłopie, pod moją wodzą to by to Wałęsa.
Naprawdę.
Ty spytaj się, skąd on metody manipulacji ludźmi.
No, no.
Uczył się od ciebie.
Dobra.
Luju.
To ho, ho.
Czyli rozumiem, że u Bohuna było nudno, tak?
No jak ty grałeś z nim, tak. <laughs>
Dzięki!
Nie no, ale są momenty takiego, wiesz, powiedzmy, no ruszenia akcji, że wiesz, dawaj mi laćka.
No, Laciek to tam gówno wolę gra.
To wtedy jest największa akcja, to
Dobra.
Pierwsze skrzypce. Nie
Czekaj.
wtedy aż...
no, słuchaj, no Bohun jest ogólnie bardzo zrównoważonym człowiekiem i dlatego tak, nie?
On spokojny jest, a jak ostatnio mnie się spytał, panowie, moje pierwsze pytanie, co je cytrus?
No właśnie, jest spokojny, no. <laughs>
Ja mówię, co je? Tak, co spożywa. Kiedy? Teraz? Nie, ogólnie. No jedzenie, nie? Ale jakie? No takie, które się da zjeść. No wiesz, bo ty jesteś strasznie taki wesoły chłopak, ja bym chciał wiedzieć, że tak powiem, przejść na twoją dietę, czy tam coś tam. <laughs>
No widzisz, no chciał zagadać, no. <laughs> Nie no, słuchaj, no po prostu, no, idąc do Bohuna, no po prostu trzeba też się tak, no, jakoś dopasować, tak?
Ale...
No trzeba się kulturalnie, tak.
No to, no właśnie, no to nie będę, wiesz, jakoś się zachowywał tak, jak się zachowuję u siebie czy u was, no nie?
No widzę, że teraz, no zachowywał u nas.
<laughs> Dzięki. <laughs>
No jeszcze żeś wodze, że tak powiem, nie spuścił. Jeszcze kulturalnie, jeszcze grzecznie jest.
Bo wiesz, jeszcze jestem trzeźwy.
Jeszcze.
<laughs> Jeszcze się kontroluję i hamuję. <laughs>
Czekam na rozwój akcji.
No, ale wiesz, jesteś blisko, <laughs> jesteś blisko, synek.
Dobra, czekaj.
Ale nie, bo ty nie dość, że kaszesz jeszcze głodny, to nie ma siły, no bo nie.
300.
Nie no, kaszlę, bo jestem chory. Ale głodny jestem przez ciebie, bo ty żarłeś przed chwilą. Światek gdzieś zniknął na 10 minut, też pewnie coś wpierdzielał.
Nie.
A ja siedzę tutaj o suchym pysku, a jak chciałem iść sobie po kanapki, to Cytrus wielce mnie błagał, że nie idź, nie idź, nie idź, graj z nami, nie idź.
Co ja robiłem? Ja się... Ale...
No kurde, no nie wierzę, no.
Tak nie było. Po pierwsze,
Nie wierzcie mu. Nie wierzcie mu.
Alloc, słuchaj, ale to jest taka zależność, nie? Niektórzy mają laptopa na kolanach, mogą sobie tak jak ty wiesz, leżeć w łóżku i tak dalej, a niektórzy mają spiżarnię koło swojego <laughs> pokoju.
Kto ma szpiżarnię obok swojego pokoju?
Światek, nie?
<laughs> Aha.
Jakieś suchary, dżemy,
Tak, no, ale wiesz, co najbardziej lubię tutaj stąd nie jeść?
A nie, ja...
korniszony.
No słucham.
A właściwie pić?
No.
Olej.
Aha. <laughs> Aha.
To mi najbardziej smakuje.
Aha, olej.
Oluj.
I to...
Tak, olej.
Aha, no i później podgrzewasz go w bojlerku.
Tak.
Alloc załapał.
I później mam, wiesz, ogrzewanie na...
Ale to jest
Jak dobrze się napiję, to nawet na 3 dni starcza.
Na boiler.
O nie, ale ci powiem, że ja też przytyłem, no. <laughs> Nie ukrywajmy.
<laughs> Nie ukrywajmy, no.
Ile cytrus ważysz?
Święta robią swoje.
Co?
Nie, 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 to nie święta.
Światek waży 95.
<laughs> Że? Nie, ja pytam się o ciebie.
Aha, ja? Ja 69.
No. 60, no to sobie wyobraź, że wyglądałem, byłem chudszy niż cytrus, a teraz jestem taki jak Światek.
<laughs> Grubszy niż Światek.
Nie, nie, taki jak Światek, no.
Ale wyobraź sobie, że
No to... A wciąż
Ale
perfekcyjna waga.
już tak...
przez rok 30 kilo, nie?
Ale perfekcyjna waga, 69.
Aha, dobrałeś, tak?
No.
No to dość sporo, nie powiem, że nie.
No przybrał.
No, 30 kilo przez rok.
No kobietę znalazł, wszystko na tłustym, gotuje.
Ale to już wcześniej, nie, gotować to ja akurat gotuję.
Zupki chińskie zalewasz?
A też lubię.
Dobra.
<laughs> Nie, z zupek chińskich to ja makaron tylko wyciągam i do mięsa dodaję.
<laughs> Zupki chińskie to tylko te przyprawy.
<laughs> No, sypię sobie, wiesz.
No, tak, zupek...
Na kanapkę.
Nie, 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 zupek chińskich to ja tylko ten tłuszcz, jak jest ta rosół czy tam kurczakowa, kurczę, z tej torebki.
O, ten tłuszcz to temu świadkowi oddaję, że... <laughs>
Dobra, Allo, gdzie ty jesteś?
Nie, nie.
Bo ty skończyłeś, nie?
No i ostatni ten przejazd mam.
No to jak skończysz, to ja tutaj na ciebie czekam case'em,
Dobra,
I do
naszą
zaraz, zaraz.
roboty, Alloc.
kwestią. I zaraz ci powiem, co będziemy dalej robili.
I powiem ci,
Bo w ogóle cytrus dokupiłem po dwa kultywatory, dwa siewniki, więc mamy
no widzę, że coś mało kas.
400, 350.
No ja też widzę, że coś jest mało kasy właśnie.
350 <laughs> będzie trzeba dorobić, ale no jakoś damy radę. Da radę.
Co zrobisz? No ja już tutaj ładuję te, rozumiesz?
Dobra, no. Gdzie mam jechać?
Dobra, chodź, chodź za mną, podążaj za mną.
No i podawanie.
<coughs> No dobra.
Aczkolwiek, no dobra, weź ten siewnik ze sobą, możesz go zabrać. Zostawisz go bliżej pola po prostu.
A dobra.
A to ja będę teraz coś innego robił?
No pewnie, stary, co myślisz, już koniec?
Ej, teoretycznie.
Kurde, jaki ja jestem teraz ważny. No i się zawiesiłem.
Teoretycznie coś innego.
Dobra, czekaj, bo już uderzyłem coś.
Nie, Alloc, słuchaj. Jaki to możesz być ważny, jak robisz pracę na polu, jeszcze nie masz pieniędzy?
Ja jestem tutaj charytatywnie.
<laughs> No jakiż to jest ważne?
Zostawiłem już siewnik niepotrzebny mi.
Dobra, dawaj. Aha, no dobra, no to jedź bez siewnika.
Wiesz, każdy pracownik jest na wagę złota.
Mhm.
I tak, o, musimy zajechać do sklepu.
Murzynów się za złoto sprzedawało. Co?
No właśnie, mówię.
Musimy jechać do sklepu najpierw.
Musimy jechać do sklepu. Dobra, tylko że na razie to driftuję tutaj przy tym.
No, bywa, bywa.
Co, lagi masz?
Góry takie są.
Nie, to nie lagi, to drifty po prostu, wiesz, rozumiesz.
<laughs> Czysta PZD.
Lubię sobie czasem podriftować na gąsienicach.
O.
<laughs> Dobra, zabierasz cultivator.
Coś na gąsienicach?
Ojej, to niebieskie, tak?
Tak, ja biorę, dobra, ja wezmę ten drugi, żeby nie było.
Nie, mnie to różowe.
A różowe to w kolorze tego światka. Mylicie mi się.
Co? Stary, żółty, widziałeś naszą cytrynkę?
Follow me.
Nie, ej.
Co?
Alloc, widziałeś naszą cytrynkę już?
Co widziałem? No ty jesteś cytryna.
Nie, naszą cytrynkę taką seriową jakby, z serii. Z Farming Simulator.
A to nie.
Ty nie wiesz, o co chodzi nawet, nie?
No chyba nie.
O takiego naszego manika żółtego.
A to nie, to nie wiem. A ja dzisiaj właśnie kupiłem sobie mana żółtego i będzie on dla widzów.
Cytrusowego.
Aha.
No widzisz, cytrus everywhere.
<laughs> Dobra.
Dobra.
A to był pomysł Duszka, żeby kupić właśnie.
No, kolejny fan.
Dobra, Alloc, czekaj, czekaj, czekaj. Alloc tutaj na razie, że powiem, zwolnij. Ja polecę tutaj, ustawię.
Alloc, hamuj piętą.
A ja? O, może, co wy macie tu za pole jakieś wielkie?
A sobie tak połączyliśmy, a właściwie ja połączyłem, ale dobra.
No, co?
I follow me, follow me, follow me, follow me, follow me.
Poczekaj.
I follow you lips.
Dobra, jest, będziesz trochę szybszy, ale dobra. W każdym bądź razie musisz pojechać na 32 i tam od tamtej strony ustawić, albo samemu to robić, albo po prostu, no.
Nie chcę wam nic mówić, ale macie tam pracownik po prostu się zawiesił.
Mówisz?
No.
A, dobra, widzę.
Dobra, wiesz co, ja sobie będę sam kultywował, bo i tak nie mam co robić.
No, nie dziwię się. No to rób to, no.
Słuchaj, Alloc, nie, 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 nie.
Kto ci zabroni?
Ty mylisz, jak nie ma co robić?
No, w sumie tak.
Słuchaj, są kury, można zebrać jajka. No, stary, to jest
To co ty gadasz?
Ale niech robi, no niech robi na polu, Cytrus.
Macie kury? Cicho, idę po kury.
tyle roboty.
Niech robi na polu, no. Już mu dajesz jakieś...
Cisza. Światek, ty kurde konkwistadorze, ty. <laughs>
<laughs> O
Ty się, wiesz co, Światek, ty się do utylizacji nadajesz, no.
Dajesz mu jakieś łatwe zadania. Do czego?
Do utylizacji.
Do utylizacji.
<laughs> Ja ci zaraz dam utylizację.
O Boże. Teleportowałem się, a tu same baloty obok tego. Dobra, gdzie są kury?
Ale będziesz to dobrze wspominał, to nagrywanie z nami, bo Bohun do dzisiaj się jeszcze nie otrząsnął.
Mhm. <laughs> To nie na jego nerwy. Gdzie macie kury? Gdzie są kury? Dobra, już widzę, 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 są kury.
A gdzie są kury na tej
A przynajmniej widzę jedną kurę.
mapie?
Na farmie.
Będę miał jajka, może sprzedam, będę miał pieniądze, bo na razie to mam zero.
No może będziesz miał w końcu.
Na razie to mam jajko na koncie.
<laughs> No.
<laughs>
A jak się zbiera kury, te jajka? A, się przechodzi przez nie tylko?
Jest! Nie no, amatorszczyzną mi tu daje tej.
<laughs> No co, ja nigdy kur nie hodowałem, to wy hodujecie kury.
No widzisz?
Takie my światowe jesteśmy byki.
No.
No myślałem, że trzeba, wiesz, chociaż myszką kliknąć, a tu widzę, że nie postarali się deweloperzy.
Nie tak jak ty.
No, w Poznaniu mieszka światowy nie jest.
O kurde, no jakoś wyobraź sobie, w Poznaniu nie rosną jajka na trawie obok kur.
<laughs> Na trawie.
No tutaj na trawie, no zobacz.
Na trawie.
Jeszcze musiałem uciekać na kurnik, bo mnie kogut gania.
No ale to dziwne, że tam u was na trawie nie rosną, no.
A u was rosną, nie?
Powiem ci, że w Bolesławcu rosną, no.
<laughs> No, tak myślałem, no.
Zwłaszcza na Orlikach, tam to najbardziej lubią.
Czasem jeszcze u nas na drzewach jakiś tymbark się zauważy, albo coś, albo żubr w trawie piszczy, ale jajka nigdy.
Żubr w trawie, a nie świerszcz?
Nie, nie, to były żubry, na pewno. Widziałem puszka złoto-zielona.
Aha. Dobra, dobra.
Dobra,